Sodom and its sister city of Gomorrah have long lived in infamy, today being representations of a life of corruption, immorality, and wickedness.
Sodoma i Gomora okryły się niesławą. Dziś są synonimem życia pełnego deprawacji, niemoralności i nikczemności.
They were, though, real cities and were located near here where the Dead Sea is today.
Były to prawdziwe miasta. Leżały w tych okolicach nad Morzem Martwym.
There is debate over the exact location, with several theories being out there.
Wciąż trwa debata nad ich dokładną lokalizacją.
Much of the debate centers around the fact that the biblical accounts record that they were destroyed by fire and brimstone, and thus there wouldn't be much left.
Najczęściej koncentruje się ona wokół tego, iż Biblia sprawozdaje, że zostały one zniszczone przez ogień i siarkę, więc niewiele z nich pozostało.
The city of Sodom comes into the picture when Abraham and his nephew Lot, herdsmen, come into conflict with each other over who should graze their livestock where.
Sodoma wspomniana jest przy okazji sporu pasterzy stad Abrahama i jego bratanka Lota. Krewni musieli zdecydować, kto i gdzie będzie wypasał trzody.
Rather than perpetuate the strife, they agree to separate, and Lot chooses the plains of Jordan and pitches his tents close to the city of Sodom, a decision he would no doubt later regret due to the disastrous consequences it would have on his family.
Postanowili się rozdzielić. Lot wybrał równiny nad Jordanem i rozbił swoje namioty w pobliżu Sodomy. Była to decyzja, której zapewne później żałował ze względu na nieszczęścia, które dotknęły jego rodzinę z powodu tego wyboru.
Sodom would have been destroyed earlier had it not been for the intervention of Abraham.
Gdyby nie interwencja Abrahama, Sodoma zostałaby zniszczona wcześniej.
In Genesis eighteen is recorded a dialogue between God and Abraham, where he asks him if he will save the city if he can find fifty righteous people.
Osiemnasty rozdział Księgi Rodzaju zawiera rozmowę Boga z Abrahamem, w której patriarcha pyta, czy Bóg uratuje miasto, jeśli znajdzie w nim pięćdziesięciu sprawiedliwych.
God agrees. Then Abraham lowers a number until he eventually comes down to ten.
Bóg się zgadza. Ostatecznie Abraham schodzi do dziesięciu.
He will save the city if he can find ten righteous people.
Bóg oszczędzi miasto, jeśli znajdzie w nim dziesięciu sprawiedliwych.
Genesis nineteen begins by saying that Lot saw and welcomed two angels into his house in Sodom.
Dziewiętnasty rozdział Księgi Rodzaju mówi, że Lot zaprosił dwóch aniołów do swojego domu w Sodomie.
Due to the depravity of the men living in Sodom, when they saw them come into the city and go into his house, they wanted to act in a sexually immoral way with them.
Gdy zobaczyli ich zdeprawowani mieszkańcy tego miasta, postanowili dopuścić się wobec nich przemocy na tle seksualnym.
Lot courageously refuses this request, but then offers them his daughters.
Lot odważnie im się sprzeciwił, ale chciał im oddać swoje córki.
They won't back down, and the angel comes down and strikes these men with blindness and rescues Lot.
Napastnicy nie ustępowali, więc aniołowie porazili ich ślepotą i uratowali Lota.
The angels then tell him that he needs to leave the city the next day because the city will be destroyed.
Następnie powiedzieli mu, że musi opuścić miasto, bo zostanie ono zniszczone.
His son-in-laws don't leave, but his two daughters and wife do make it out of the city.
Zięciowie zostali. Aniołowie wyprowadzili tylko Lota z żoną i dwiema córkami. W wersecie dwudziestym szóstym znajdziemy jeden z najsłynniejszych cytatów ze Starego Testamentu.
And as they are fleeing, it's recorded one of the most famous texts in the Old Testament. Verse twenty-six says, But Lot's wife looked back behind him, and she became a pillar of salt.
Lecz żona Lota obejrzała się za siebie i stała się słupem soli.
Even though she had left physically, in her heart something tugged back towards Sodom.
Chociaż wyszła z miasta, jej serce pozostało w Sodomie.
So often we find ourselves in a similar situation, leaving a place we ought not to be, or an unhealthy situation, but struggling with a desire to go back.
Z nami często jest podobnie. Opuszczamy niewłaściwe miejsca lub wychodzimy z niezdrowej sytuacji, ale korci nas, by wrócić.
In life, it's always best not to go back.
W życiu najlepiej nie oglądać się za siebie.
Lot and his daughters left the area and dwelt in the mountains in a cave.
Lot wraz z córkami zamieszkał w górskiej jaskini.
But as neither daughter had a son, they came up with a plan to have children.
Żadna z jego córek nie miała dzieci, ale wpadły na pomysł, jak temu zaradzić.
Getting their father drunk with wine, they slept with him and conceived.
Upoiły ojca winem, spały z nim i poczęły.
The older one had a son named Moab, and he became the father of the Moabites.
Starsza miała syna imieniem Moab. Był on praojcem Moabitów. Syn młodszej miał na imię Ben-Ami i został praojcem Amonitów.
The younger one had a son named Ben-Ammi, and he became the father of the Ammonites. Both the Moabites and the Ammonites dwelt on the east side of the Jordan and were long-time foes of the Israelites.
Moabici i Ammonici mieszkali po wschodniej stronie Jordanu i byli odwiecznymi wrogami Izraelitów.
The Moabites are referenced on the Moabite stone in the Louvre Museum in Paris, and the Ammonites' main city of Rabbath Ammon is the capital city of Jordan today.
Wzmianka o Moabitach znajduje się na kamieniu moabickim w paryskim Luwrze, a główne miasto Ammonitów, Rabbat Amman, jest dziś stolicą Jordanii.
The story of Lot is a sad one.
Życie Lota to smutna historia.
His wife dies due to her love of life in Sodom.
Jego żona umiera, bo umiłowała życie w Sodomie.
His daughters deceive and have illegitimate children with him that cause numerous problems for the children of Israel over the years.
Jego córki mają z nim nieślubne dzieci. Ich potomkowie przez wieki nękają dzieci Izraela.
All of this, it could be argued, goes back to his decision to pitch his tent toward Sodom.
A to wszystko z powodu jednej decyzji Lota, który postanowił rozbić namioty w pobliżu Sodomy.
Somehow he went from having a tent outside the city to having a house inside the city, and it had disastrous consequences for his family.
Zaczęło się od namiotów na przedmieściach, a skończyło na domu w zepsutym mieście. Miało to katastrofalne skutki dla jego rodziny.
Satan knows that he doesn't have to get us to do the worst thing out there, but he can seduce us step by step down a path of destruction if we are not watchful and careful.
Szatan wie, że nie musi nas kusić do najgorszego. Jeśli nie jesteśmy czujni i ostrożni, wiedzie nas krok po kroku ścieżką zagłady.
May we be mindful and vigilant that we don't open the door to unnecessary temptations that lead us or our families away from God.
Miejmy się na baczności. Nie otwierajmy drzwi pokusom, które odciągają nas lub nasze rodziny od Boga.